Kochani, przed oficjalną premierą zaprezentuję Wam dzisiaj mój najnowszy produkt, który niebawem pojawi się w oficjalnej ofercie Max-Dywanik. Tutaj o dywaniku z głębokimi rowkami, który pokrywa całą powierzchnię dywanika. Te rowki na głębokość mniej więcej centymetra pokrywają wszystkie zabrudzenia, piasek, pył, błoto. W warunkach polowych biorę garść piachu i zobaczcie. W normalnych warunkach nie bylibyście w stanie aż tak tutaj zapiaszczyć tego dywanika, ale czego się nie robi dla testów. I teraz będzie najlepsza, najlepsza z tego wszystkiego zabawa. Zobaczcie, ile tego piasku jest. Idziemy do przekroju. Praktycznie go nie widać. A teraz zobaczcie, wszystko się trzyma w tych rowkach. No i teraz najlepsze. Patrzcie. I teraz wysypujemy. No i dywanik jest jak nowy. Głębokie rowki. Max-Dywanik seria Eternity niebawem w ofercie naszej firmy.